Witam, test gazu Predator Spray. Jet fog dysza. Termin ważności jest to piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Produkcja, jak widzimy, piętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego. Pojemność dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Opisane tu jest po niemiecku. Tak informacyjnie, tu jest po polsku. Opisówka. Podejrzewam, że wrzucę w opis ją. Skład piętnaście procent oleożywicy, dwa procent kapsaicyny deklarowane, brak informacji, a nie, przepraszam, tutaj jest, że trzy miliony jednostek Scoville'a. Od tego drzewa odległość jakieś, nie wiem, około, no przymierzając, na pewno ze trzy, dwa metry, dwa i pół do trzech będzie. Jak widzimy, już odbezpieczony jest. Tak wygląda zawleczka. Standard, no taki, że tak powiem, uchwyt pistoletowy. Gaz ani razu nie użyty. E, cóż, wygląd i dysza wiadomo. Kto wie, ten wie. Kto nie wie, ten trąba. Koniec bajki i, i bomba. Czy jakoś tak to było. Dobra, e, jedziemy. Sekundę, tylko... A, nikogo nie ma, dobra. Raz, dwa, no i trzy. Jak widzimy. Uuu, ale przemalowało fajnie. O, jasny gwint, no. Fajnie przemalowało. Dobry zasięg. Uch, czuć to porządnie. No. Dysza, taki zaciek, że job twoje mać. E, cóż, co mogę powiedzieć? No jak widzieliście, zasięg bardzo dobry. E, aczkolwiek, no kto wie, ten wie, co. Powiem tak, inna nazwa e, tegoż środka pod inną nazwą handlową występuje. E, co ja tutaj mogę dużo jeszcze powiedzieć? No, chyba to na tyle będę, nie będę się rozwodzić w tejże kwestii. E, także co, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, to jest istotne dla mnie. E, dziękuję za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.